Dzień dobry.
Good day.
Sylwia i ja mamy przyjemność powitać Państwa na naszym weselu.
Mark and me would like to welcome you at our wedding.
Świętujcie dziś z nami, jedzcie, pijcie i weselcie się.
Celebrate today with us, eat, drink and have a great time.
Na zdrowie!
O panie, nie denerwuj się, wszystko będzie dobrze.
Bo ty właśnie nie możesz to.
Ja to tam dupcę, ja to, wiesz, tata mnie będzie prowadził. Ty, gdzie jest moja przysięga? Ale miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie ok. Niech się później pobiją, tylko żeby o 16 było w porządku, nie?
No już nie ma nic więcej. Będzie.